E, witam was, ludziska, bardzo serdecznie w Assassin's Creed e, dwójce. Na czym ja do tej cholera skończyłam? Nie pamiętam, ja już dawno skończyłam grę. Nie pamiętam, aha, musimy wykonywać e, misję i tutaj nasz braciszek stoi. No dobra, no to chodźmy do braciszka. Braciszku. A Petruccio. <laughs> No, dla nas trochę dziwne imię, dla nich tam we Włoszech jest normalne.
What are you doing out here, Petruccio? You should be in bed.
I want those feathers.
What for?
It's a secret.
If I get them for you, will you go back inside?
Yes, I promise.
E, sekret Petruccia. E, zdobądź orle pióra dla Petruccia, zanim zostanie ukarany za wymykanie się z łóżka. What the fuck? Przecież jest jeszcze jasno! Południe! Co on po południu spać idzie? <laughs> No dobra. No nie, pamiętam, że to na czas! O! Nie, nienawidzę czasówek! What the fuck? Nie! No dobra. Tylko kurwa, ja nie pamiętam, gdzie są te pióra. No, a czemu ta gra się laguje? No ja jebie. Co jest, kurwa? Po co ja na ten... Jezusie Nazareński, co ja robię? A no tak, pamiętam y, motyw z tymi piórami. O Jezusie Nazareński. No dobra. Pamiętam, że trzeba y, zdobyć sto piór i za to dostaje się y, pelerynę Auditore. Ja mam, kuźwa, na swoim y, slocie y, dziewięćdziesiąt piór. Jeszcze dziesięć piórek mi brakuje, a za cholerę nie mogę y, znaleźć, gdzie te pióra są. Ja jebie.
Dobra, kurde. Tak zboczyłam z trasy. No. No kurde, człowieku! Sorka! To za to, że mi gra ladży, kur... Ja jebie, co się dzieje? Przecież mam dużo miejsca na komputerze. Wiem, bo sama sprawdzałam. No i tutaj gdzieś. A, nie, dobra. Do domu. Dobra, spuszczamy się tutaj ładnie. I do drzwi.
Here, as promised.
Grazie, brother.
You still haven't told me why you want these.
I will. In time.
Mm. Nice. Dobra. Siostro. Mm. Claudia. Auditore. A, można sobie ładnie poczytać. Fajnie. Ona jest y, w tym, w... A, a w tym, y, w Revelation też, ale dobra.
Hey, Claudia, how are you?
Bene.
You shouldn't keep things from me.
<sighs> It's Duccio.
What of him?
I think he's been unfaithful.
Who told you this?
The other girls. I thought they were my friends.
Harpies. You're better off without them.
I loved him.
No, Claudia. You only thought you did.
He should suffer for what he's done.
Wait here. I'll go have a word with him.
Aha. Nauczka, znajdź i... <laughs> Dobra, no dobra. Znajdę i tak go skopię, że przypomni mu się... Yy... Dobra, nieważne. Tak go skopię, że rodzona matka go nie rozpozna. Gdy przyjdzie identyfikować zwłoki. Dobra.
Yeah.
Nawet te czasy fajnie są zrobione. Dzień dobry, panowie. Co jest kurw?
Our maestro della tortura is so good, you'll be telling him your secret. My secrets? His secrets?
Haha, myślałeś, że nie ogarnę. Dobra, spieprzaj, dziadzie. Pizdeczka się przestraszyła i uciekła. Tak, tak, jeszcze nas y, na nic tam nie stać. Potem zaczną się zbroje. Yy.
Duccio! It's beautiful!
Nothing but the best for you, amore mio.
But what of Claudia? I thought you'd been promised to her.
Father said I could do much better than an Auditore.
Ah! Birbante! Come, let us walk a bit.
What? I had something else in mind.
Oh, Duccio!
O chuj! Ja pierdolę!
Hey, Lurido Porco!
Ezio, my friend! Ah! Ma che te piglia?
You insult my sister, parading around with this puttana.
What are you talking about?
I saw the gift you gave her, or the things you said.
Maybe your sister shouldn't be so stingy with her virtù.
You broke her heart.
Ha! And now I'm going to break your face.
Aha.
You auditores all talk big, but when it comes time for action, ha!
No.
You'll regret ever opening your mouth.
Basta! Mi arrendo!
Stay away from my sister!
Jeszcze na nauczkę cię okradnę! <laughs> Tak. No dobra. Ale z misją y, u matki nie pamiętam, o co chodzi. Ale ostatnią misję mogę em, wykonać. Zlecenie. Pobicie. Bardzo wielka szkoda, że tych pobić jest niewiele. Jest cholernie niewiele. A tak bardzo lubię je robić! Aaa! Tak mi się spodobały. W ogóle podoba mi się tutaj y, bicie. Wręcz uwielbiam to. Gdzieżem ja wleciał? Kuźwa mać.
Oh.
Come, friends. Whatever your artistic desire,
Healing services.
A, tu jest kobieta.
provide them. I have an esto.
That faithless husband of mine is cheating. I know it, as do all the neighbors. Please teach him a lesson for me.
<gasps> No nie! Pobij niewiernego męża. <laughs> Ja jak grałam sama, to nie pamiętam w którym y, mieście, ale zabiłam go przypadkiem, bo miałam wybrane bronie i zabiłem go i musiałem powtarzać wszystko od początku. Ja jebie. Dobra.
I know that man. Hold on.
No co jest kuźwa? Pały. No, to spierdzielaj. Jeszcze ich pomacam. I...
The dead can't fight back, eh, coward?
Tak. <laughs> Tak. Ja jebie. Serio, Ezio kładzie...
Look where you're going.
A, nie. <laughs> Ezio jak podnosi, to kładzie rękę na dupie pokonanej osoby lub martwej. Ja jebie. <laughs> Może lubi. Ja nie oceniam.
I don't want to die!
No.
Donato! She wins! I give up! That bitch! <laughs> I mean, wonderful wife of mine! <laughs> I'll go home!
Ja ci kuźwa dam bitch. Are you fucking bitch?
Where do you think he's from? Napoli.
Ha. Dobra, ja jebie, kurwa.
I've lost.
Chcą mnie bić, za co? Nie ogarniam za co. Dobra, dojdę do y, naszej matki i zakończę. Bo niestety nie mogę robić długich y, zagrajmy, bo...
Air for all.
A, długo to się przesyła. Cholernie długo. Ja jebie, ja nie wiem, czy to y, przez internet, chociaż mam kuźwa dziesięć y, tego... Z tego Orange wzięłam nowy internet. Powinien być lepszy, szybszy. A tutaj mi się kurde przesyła całą noc i pół dnia. Ja jebie, no nie wierzę po prostu.
Dobra. To jeśli oglądaliście, to dzięki, miłego dnia, popołudnia bądź wieczoru i cześć!